Cześć, witam wszystkich na moim kanale. <clears throat> Niedzielny poranek. Pomyślałem sobie, że e, przy okazji by, byłem po prostu odebrać paczkę w paczkomacie i pomyślałem sobie, że przejadę się trochę po okolicy i zobaczę, jak to jest z tymi budowami, czy coś się buduje, czy niekoniecznie. Powiem wam, że ludzie się budują, ale zauważalnie, zauważalnie mniej jest tych budów niż choćby o tej samej porze e, rok temu. Bardziej ludzie chyba wykańczają to, co zaczęli e, budować. No nie ma co się dziwić. Stopy procentowe wysokie. Ludzie nie dostają kredytów, więc nie ma finansowania. W ogóle nie zazdroszczę tym, którzy mają kredyt z oprocentowaniem zmiennym. No ale cóż, e, sam nie wiem, czy nie będę musiał coś tego kredytu dobrać, bo ceny są zawrotne. Ja jestem jeszcze e, z budową naprawdę bardzo daleko, jeszcze do zakończenia, a pieniędzy już tak wcale dużo nie zostało. E, oczywiście coś tam cały czas się odkłada, ale, ale potrzeby są duże. Mniejsza z tym, bo dzisiaj nie o tym. Generalnie chciałem wam powiedzieć, że rzuciłem swoją dotychczasową pracę. Rzuciłem w sensie zrezygnowałem normalnie z okresem wypowiedzenia, który miałem miesięcznym, ale już tam nie pracuję. Dlaczego tak się stało? No to może od początku. Generalnie miałem do tej pracy dosyć daleko, trzydzieści kilometrów w jedną stronę, czyli sześćdziesiąt kilometrów dziennie. Co prawda jeździłem tam obwodnicą, więc stosunkowo szybko, bo dwadzieścia minut i byłem na miejscu, ale jednak te kilometry robią swoje. W dodatku były tam dwie zmiany, co też nie do końca mi odpowiadało. No ja zawsze pracowałem na jedną zmianę. Dla mnie im wcześniej zaczynam, tym lepiej, też bez przesady, ale szósta, siódma jak zaczynam i kończę czternasta piętnaście, to jest dla mnie czternasta, piętnasta to jest dla mnie tak optymalnie. Więc pomyślałem, w ogóle w którymś tam z odcinków mówiłem wam, że Była mowa o podwyżkach, mieliśmy takie zebranie. Była mowa, że jakieś tam podwyżki będą. To chyba było we wrześniu, nie, w sierpniu może nawet. Tak, bo we wrześniu, w sierpniu albo w lipcu w takim razie, bo we wrześniu przecież na Gran Canarii byłem na urlopie. No i ani widu, ani słychu tej podwyżki, no to mówię, ja jestem taki, że albo wóz, albo przewóz, jak ktoś coś obiecuje, no to, to albo to obiecuje, albo nie, albo w kulki leci. U mnie, u mnie to jest krótka piłka, ja nie lubię e, po prostu <clears throat> jak ktoś e, próbuje grać w jakąś grę, więc ja zagrałem w swoją i po prostu rzuciłem wypowiedzenie. Powiedziałem, że mogę zostać, ale, ale oczekuję podwyżki konkretnej. Nie będę mówił jakiej, bo nie o to chodzi, ale konkretnie powiedziałem, ile mnie to interesuje. Kierownik powiedział, ok, no oczywiście nie, on nie może decydować, pojechał do prezesa, do dyrektora rozmawiać. Zaproponowali mi jedną trzecią tego, co chciałem, więc powiedziałem, grzecznie podziękowałem, że mnie to nie interesuje. Pracowałem w tej pracy już rok, pokazałem, mi się wydaje, z dobrej strony, zresztą oni nie ukrywali, że byli ze mnie zadowoleni, więc stwierdziłem, że no wszystko idzie w górę, ja, mamy inflację, więc chyba czas na jakieś podwyżki. No i, no i stało się tak, że zrezygnowałem z tej pracy, rozstałem się oczywiście tak jak ja to zwykle, zwykle, tak jak ja to zawsze robię, w do, dobrze, w normalnej atmosferze po prostu. E, tak, żeby, żeby nie palić za sobą jakichś tam mostów, chociaż ja jeszcze nigdy do żadnej pracy nie wróciłem i wolałbym tego nie robić z pewnych względów. E, jak już się zwalniam, no to się zwalniam, ale nigdy nie mów nigdy, jak to mówią. E, oczywiście nie pozostałem bez pracy. Znalazłem sobie nową pracę, wynegocjowałem sobie troszeczkę lepsze warunki. Aha, jeszcze jednego zapomniałem powiedzieć. Ja oczywiście wam nie będę mówił, gdzie pracowałem, czy gdzie pracuję, bo, bo nie, po prostu z szacunku dla pracodawcy yy, tego zwyczajnie nie mówię. Yy, potem taką podwyżkę właśnie jak mi zaproponowali, dostali wszyscy. Także nie wiem, czy to miało związek z tym, że ja po prostu domagałem się tej podwyżki i się zwolniłem i oni trochę jak to się mówi w cudzysłowie, kucnęli, czy, czy ta podwyżka była już wcześniej zaplanowana. No, dziwnym trafem akurat po tej mojej rozmowie, jak się okazało, że zwalniam, zaraz te podwyżki dla nich się znaleź-, znalazły. Oczywiście takie same, mm, dokładnie taka sama stawka, którą mi zaproponowano, mi mnie ta stawka nie satysfa-, nie satysfakcjonowała. Pozdrawiam oczywiście wszystkich, bo wiem, że chłopaki, znaczna część z ekipy, z którą pracowałem, mnie ogląda, więc pozdrawiam Was, chłopaki, dzięki jeszcze raz za współpracę. No i co Wam mogę życzyć? Powodzenia i dalszych sukcesów. Ja, tak jak powiedziałem, znalazłem sobie nową pracę. Pracuję teraz z moim dobrym znajomym, lakiernikiem. We dwóch jesteśmy lakiernikami, jest jedna zmiana, więc to bardzo duży plus. No i przede wszystkim mam dużo bliżej, bo dziewięć kilometrów muszę tylko dojeżdżać do nowej pracy, więc to jest naprawdę dużo, dużo mniej. Choćby z samego względu, że na paliwo y, zaoszczędzę kilkaset złotych miesięcznie, to już jest coś. Dodatkowo wynegocjowałem sobie niedużo, bo niedużo, ale troszeczkę lepszą stawkę. Yy, więc yy, wszystko zmierza ku temu, że po prostu wyjdzie mi to na dobre. Yy, tak jak powiedziałem, będę pra- pracuję już, bo już yy, byłem dwa dni w tej pracy, czwartek, piątek, zacząłem od pierwszego grudnia. Dzisiaj mamy niedziela, czwartego grudnia. Więc jeszcze za dużo Wam o tej pracy nie powiem, no bo to trzeba popracować miesiąc, dwa, ale yy, na razie póki co z tymi ludźmi, którymi się tam poznałem, wydaje się w porządku. Kierownik wydaje się naprawdę bardzo facet ogarnięty, po prostu gość na miejscu. Mm, oczywiście musimy trochę popracować, żeby to zweryfikować, ale ja, ja umiem, znam się troszeczkę na ludziach i umiem poznać kogoś. Czy ktoś jest ok, czy ktoś nie jest ok. Wydaje mi się, że ten gość naprawdę wie, co robi i jest w biurze sam. W tej mojej wcześniejszej pracy, fakt faktem, że y, mieliśmy tam dwa, dwie zmiany, ale w biurze było pięć osób, więc on tak jakby ogarnia jeden sam wszystko, co tam ogarniało te pięć osób, to świadczy samo za siebie.
Że po prostu musi być naprawdę gość mocno ogarnięty. No i co? Chyba o wszystkim powiedziałem. Zdecydowanie na plus to, tak jak mówię, jedna zmiana, to, że bliżej i to, że trochę lepsza stawka. Z tego co wiem, powinienem tam lepsze pieniądze zarobić, z tego co mi ten mój kolega mówił. A znamy się od piętnastu lat i wiem, że on po prostu jak gdzieś wcześniej pracował, to mówił otwarcie, że jest do dupy. Tutaj sobie chwali, więc powinno być dobrze. Pracy jest naprawdę, widzę, że dużo. Widzę, że nawet ciężko będzie to... O, może nie ciężko będzie to we dwóch przerobić, bo wiadomo, że trzeba trochę się, trochę popracować, żeby w ten rytm wpaść i, i po prostu odnaleźć się w tej nowej pracy, ale myślę, myślę, że powinno być dobrze. E, wszystko oczywiście wyjdzie w praniu. Także taki przekaz do ludzi mieszkających w Polsce i nie tylko w sumie w Polsce. Nie bójcie się zmieniać pracy, nie bójcie się walczyć o swoje. Mamy czasy, jakie mamy. Pracy jest dużo, wbrew pozorom. Może teraz idą trochę gorsze czasy, bo gdzieś tam już w telewizji <clears throat> mówią o zwolnieniach i faktycznie pewnie te zwolnienia będą, bo idzie recesja w całej Europie. W całej Europie będzie to samo. To nie jest tak, że tylko u nas, więc idą gorsze czasy. Nie wiadomo, ile one powstają, bo zawsze po gorszych czasach przychodzą czasy lepsze i odbicie. To jest taka, zawsze jest taka sinus, sinusoida w gospodarce. Są lata lepsze, potem przychodzi kryzys, są lata gorsze, więc jak sobie spojrzycie nawet na historię, to, to tak po prostu jest. Więc póki co w Polsce jeszcze na rynku pracy nie jest naprawdę źle, szczególnie jeżeli macie fach w ręku i coś umiecie, to zawsze sobie tą pracę znajdziecie. Więc nie bójcie się walczyć o swoje, o jakieś tam podwyżki i, i o, nie bójcie się naprawdę zmieniać pracy. Yy, świat nigdy się nie kończy na miejscu, gdzie pracujecie. Yy, ja oczywiście powiem wam tak, ja jestem dosyć lojalny, staram się być lojalny wobec pracodawcy, ale też ktoś musi mnie doceniać i musi doceniać to, co robię. Ja staram się dać w pracy naprawdę z siebie sto procent, staram się zrobić swoją pracę najlepiej jak umiem, yy, nie wybrzydzać. Jeżeli mi coś nie pasuje, to oczywiście powiedzieć o tym i starać się jakoś po prostu ten problem rozwiązać. Ale oczekuję też, że pracodawca doceni to, jaki jestem. Tak? Jeżeli ktoś tego nie docenia, no to widocznie uważa, że nie jestem wystarczająco dobry, a ja nie jestem wystarczająco zadowolony z pracodawcy, więc wtedy przychodzi czas na rozstanie. Więc yy, naprawdę nie bójcie się walczyć o swoje, <clears throat> bo jeżeli nie będziecie walczyć o swoje, to nadal Polska będzie w ogonie płacowym państw Unii Europejskiej. Ja, to na, ja na przykład naprawdę nie mam na co narzekać na te swoje zarobki, biorąc pod uwagę, że to jest Lubelszczyzna i tutaj zarobki są jedne z najniższych w kraju, jak nie najniższe, to biorąc to pod uwagę, to te moje zarobki naprawdę są tutaj na Lubelszczyźnie bardzo dobre. Chociaż dużo się też w ostatnich czasach, czy w ostatnich latach zmieniło. Ale gdzieś na zachodzie lakiernik samochodowy może, na zachodzie Polski lakiernik za, samochodowy może zarobić jeszcze więcej. Naprawdę myślę o te tysiąc dwa może zarobić więcej. <clears throat> Dobra. To taki krótki odcinek. Zmieniłem pracę i zobaczymy, co będzie dalej. Także śledźcie kanał. Budowa postępuje, chociaż teraz mamy czas trochę taki, no trochę, no po prostu zima idzie. Już nawet pierwszy śnieg był, co mogliście zobaczyć na poprzednim odcinku. Więc i ta budowa troszeczkę przystopuje. Cały czas czekam na tego elektryka, miał się odzywać. Póki co nie dzwoni, więc ja zadzwonię do niego jutro i zapytam się, kiedy przychodzi. W ogóle to siedzę w samochodzie, bo wieje na dworze bardzo i nie chciało mi się nagrywać, bo jest taki zimny naprawdę wiatr. Dobra, nie przedłużając, to na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, śledźcie kanał, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!